Nic, Marcinie, nie widzisz, tak? Nie widzisz, dobra. Mój drogi, teraz będziesz szukał swojej żony. Yy, na krześle gdzieś siedzi twoja żona. Yy, musisz ją rozpoznać po kolanach. I teraz i, idziemy po kolei. Po kolei, tak jest. Dotyka kolanka. Jak znajdzie, to mówi, że to jest jego żona Paulina. To jest pierwsza pani. To jest druga pani. Michał korzysta, tak, pobijaj, pobijaj wyżej sukienki. To jest trzecia pani. Czwarta pani. Państwo tego nie widzą, jak on dotyka, jak lekarz, doktor. To jest piąta pani. I jeszcze mamy jedną panią przed tobą. Jak, się, jak te ręce chodzą, trzęsie się cały. No i co? I teraz który numer wybierasz? Znaczy jeden już wybrałeś, no ale który ci się wydaje, że to jest twoja żona Paulina? Chcesz jeszcze raz dotknąć, tak? Możesz jeszcze raz. Jedziemy po kolei jeszcze raz. Michale, pomóż mu, bo on nie wie w ogóle, gdzie on jest. Pomóż mu jeszcze najechać na kolanko pierwszej naszej pani. Między... Marcinie, między którymi się wahasz? To jest teraz y, jedyneczka. Idziesz dalej do dwójeczki. Już wiesz? Idziesz dalej. Czwórka, tak? Czyli co, czwórka? Nie, jeszcze piątka. Mamy czas, Marcinie, możemy tutaj siedzieć. Tak, możesz dotykać kolanka do rana, oczywiście. Jedynka, Marcinie? Tak? Jedynka. Dobrze, odsłoń sobie teraz twarz. Także masz już przerąbane. <laughs> Nie udało się. No ale o tutaj chodzi. No podobne kolanka w końcu wszystkie takie piękne, młode kolanka. Dobrze, teraz robimy tak. Teraz potrzebuję świadkową, żeby zawiązała oczy Paulinie. Dobrze, po nosie oczywiście. Tak samo proszę świadkową naprowadź tutaj, żeby czegoś innego nie dotknęła. To jest jedyneczka. To nic, nic proszę nie mówić. To jest trójeczka. Pewnie sprawdza, który ma większy zarost. Pewnie Marcin się specjalnie nie ogolił. Teraz czwóreczka.
No duży, duży, tak. Ty tego nie widzisz, ale naprawdę duży. Teraz piąteczka. Jeszcze masz szóst, szóst, szóstego pana. To jeszcze raz, dobrze. Kolejeczka jeszcze jedna. Nie tak wiele przyjemności będziesz miała jak Marcin, ale proszę bardzo, dotykamy nosków ponownie. To nie, to nie, dobra.
Teraz ten, no.
To nie.
Też nie.
Dobrze, no dwójeczka. Tylko nic, panowie, żadnego odgłosu proszę nie wydawać. To jest trójeczka. Też nie. Czwóreczka. Też nie, też bym nie wziął takiego nosa, oczywiście. Całe życie z takim nosem, no skąd? Dobrze, to jest piąteczka.
Nie ma takiego garbata.
I szósteczka. Sama chciałeś? Paulino, sama chciałaś po nosie. Mi się wydaje, że... No, oczywiście nie zgadłaś. Dobrze, moi drodzy, kompletnie nie znacie swoich części ciała.